Dzień dobry Państwu, Radosław Wąs. Dzisiaj gościmy w Centrum Teatru Muzyki i Tańca, oczywiście w Kutnie. A goszczę dzisiaj, a Państwo przed tele telewizorami już wkrótce będą gościć gościa, który bywa w Kutnie bardzo często, wokalista Janusz Radek. Witam Pana serdecznie.
Kłaniam się, bardzo mi miło być u Państwa znowu, czyli ten drugi raz.
No właśnie, znowu, ale nie tak drugi. Nie wiem, czy ostatnio to był festiwal Jeremiego Przybory chyba, kiedy był Pan tutaj?
Tak, tak, byłem na festiwalu Jeremiego Przybory, śpiewałem, bardzo dobrze śpiewałem.
Mhm, jak zawsze zresztą. Często Pana gościmy w Kutnie, a jak Pan Kutno odbiera samo w sobie, jako miasto, jako ludzi?
Muszę mieć chociaż raz czas, żeby się przejść. To po pierwsze.
Mhm.
Po drugie, yy, mogę tylko z perspektywy sceny i obserwacji widowni. Yy, myślę, że wszędzie, gdzie się wychodzi na scenę wiarygodnie, to i widownia to odczuwa i zdaje sobie sprawę, że, że nie przyszliśmy się tutaj yy, omamiać jakimiś fantasmagoriami, tylko rozmawiamy sobie muzyką i słowem.
Mhm. Rozmawiamy muzyką, muzyką. W tym przypadku to nie będzie Jeremi Przybora, ale będzie to troszeczkę inna postać, ale przede wszystkim poetka, chociaż Przybora też poeta. Natomiast Halina Poświatowska i oczywiście dzisiejszy recital Poświatowska-Radek. Ile Radek czerpie z Poświatowskiej?
Panu nie będę odkrywał wszystkich szczegółów tego bardzo intymnego związku.
No ładnie. <laughs>
Ja jestem starszy od Haliny dziś o dziesięć lat, więc robię tutaj za takiego trochę, trochę takiego przewodnika po różnych światach.
Mhm.
Więc wymieniamy się tymi doświadczeniami. Wszystko jest to na płaszczyźnie bardzo subtelnej, aczkolwiek nie pozbawionej wyrafinowania.
Powiedział Pan, że jest Pan starszy od Haliny, to już tak po imieniu koleżeńsko o te dziesięć lat. Myślę, że tam też można zauważyć pewną taką sztafetę pokoleń i przekazywanie tej pałeczki, bo Pan się urodził, no możemy zdradzić, tak, w sześćdziesiątym ósmym, a natomiast Poświatowska zmarła rok wcześniej, w sześćdziesiątym siódmym roku.
Mhm. Ósmym. Mhm.
Także gdzieś ta pałeczka była przekazana. Ona nie jest za bardzo poetką, po którą sięgają gdzieś osoby, które chcą ją zaśpiewać. Pan zaaranżował, rozumiem, jej teksty do swoich utworów, tak można to określić.
Tak, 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 tak. Ja sobie adoptowałem jej wrażliwość, do, yy, przy, przysposobiłem sobie ją i starałem się znaleźć jakiś punkt wspólny. Yy, jestem zainteresowany tą poezją, czy, czy też jestem zainteresowany tą namiętnością, tak bym to nazwał, już od dłuższego czasu, od jakichś, nie wiem, piętnastu, może nawet dwudziestu lat. Już pan powiedział, że się urodziłem w sześćdziesiątym ósmym, czyli tak naprawdę połowa, tak, połowa mojego życia jest w jakimś tam od czasu do czasu związku, w związku z Haliną Poświatowską i Mi się wydaje, że ona była jedną z tych pierwszych, które przestały, do, znaczy, które, które przestały się zajmować poet, poetkami, które przestały się zajmować pewną taką meta, metaforyką, która jest trochę taka zleśmiana ze Staffa i z, z młodopolskich poetów, yy, tylko zaczęła być bardziej yy, krwiobiegowa, czyli taka bardziej, yy, bardziej dotykowa, bardziej sensoryczna i, i bliższa ludziom, co, co automatycznie zdejmuje ją z jakichkolwiek poetyckich pomników, które się w Polsce stawia.
No już sprawa się rypła, powiedziałem. Mhm. Mhm. To tak, tak. Mhm.
I staje się bliższa, staje się na wyciągnięcie ręki, że można ją wziąć z tej półki i przeczytać. Nie trzeba żadnej celebry, ubierania, wchodzenia w jakieś anturaże dostojne, żeby móc być z Poświatowską blisko.
Mhm.
I to samo jest tutaj na koncercie, mam nadzieję, tak będzie.
Tak, tak. No właśnie, tak się zastanawiam, bo może ta Poświatowska jest tak panu bliska, a właściwie ta jej poezja, że jednak no, patrzy się nie tyle przez pryzmat samej poezji, ale też na poetkę, jednak życie trochę odzwierciedla te jej bóle, męki i cierpienia.
Mhm. Mhm.
No i to, co gdzieś tam, ta wielka tęsknota też się pojawia jednak w szerokim spektrum jej poezji. Czy to nie jest też tak, że patrzymy na tę poetkę jako konkretną kobietę cierpiącą, no jakby to górnolotnie nie zabrzmiało, ale cierpiącą trochę fizycznie.
A myśl, myślę... Ja, ja właśnie odwrotnie na nią patrzę.
Mhm.
Ja w ogóle patrzę na nią na, na jak, jako osobę, która wykorzystała życie. Myślę, że y, to całe cierpienie i te opisy jej, jej tragicznej choroby i tak dalej, to ona, myślę, że miała to wszystko gdzieś.
Mhm. No właśnie.
Sądzę, że, że ona przekuwała, przekuwała to wszystko na wyzyskanie każdej chwili życia i stąd jej poezja tak naprawdę nie jest o cierpieniu. To jest po prostu, to jest poezja o wysysaniu z chwili wszystkiego tego, co się wiąże i z ciałem, wszystkiego tego, co się wiąże z zachwytem.
Mhm.
Jeśli nawet z jakimś, jakąś formą smutku, to, to smutku, który, który tak naprawdę uszlachetnia i wzbogaca, ale nie tego takiego polskiego smutasa, tylko takiego, to była zresztą, umówmy się, to była bardzo nowoczesna kobieta, to była babka, która znała doskonale historię filozofii, ona współczesną filozofię tworzyła w jakimś sensie, ona, ona na owe czasy w Polsce była osobą również, również światową wręcz, ponieważ była w tych Stanach i, i tak naprawdę miała możliwość, miała w ogóle możliwość zostania w tych Stanach i zostania naukowcem, zostania człowiekiem.
Mhm, no właśnie, to jest... Mhm. A tak wejdę w ogóle w słowo, bo to mnie zastanawia, bardzo intryguje. Czy pan nie uważa, że ona jest trochę zapomniana? Bo ja to odnoszę na przykład do Szymborskiej, która też, prawda, wszystkich doktorów Kościoła, wszystkich filozofów miała niejako w jednym małym palcu, ale lubiła też dla równowagi ten kicz.
Nie, no tak,
Po Szymborską się chętniej sięga.
no bo Szymborska dłużej przeżyła, no może tylko i dlatego.
A to może i tak, może i tak.
Może i tak, myślę, że yy, myślę, że może, znaczy wiem, że to jest może straszne, co powiem, ale może tak miało być, że, że w wieku trzydziestu paru lat Poświatowska umarła i, i nie, nie zdążyła zestarzeć swojej, nie, nie zdążyła nabrać takiego dystansu do świata.
Mhm.
Zobaczmy, co się... Znaczy nie chcę tu porównywać, ale no, każdy człowiek, im starszy, tym nabiera, nabiera pewnej mądrości, ale ta mądrość też powoduje, że te wiersze są no, przekombinowane.
Mhm.
Człowiek, człowiek stary wstydzi się prostoty, a, Poświatowska mogła sobie pozwolić na to, że się nie wstydziła, ponieważ nie wiedziała, kiedy umrze. Znaczy ona wiedziała, że jutro może umrzeć. Może stąd to wynikało. I, i ta, a ta prostota znowu, znowu jest bardzo naturalna, jest bardzo ludzka, bliska i, i tak naprawdę każdy, kto czyta Poświatowską, może sobie, może sobie, może sobie odpowiedzieć na masę takich, takich nie prostackich, ale prostych, naturalnych, szybkich odpowiedzi. Może sobie, może, może sobie zrobić te odpowiedzi, może sobie je wyzyskać, zna, znaleźć. Sądzę, że też zapomniany jest Stachura, zapomniany jest Grochowiak, zapomniany jest Wojaczek, chociaż Wojaczek poprzez może jakiś film, może poprzez to, że, że no bo wszyscy są zapomnieni ci, którzy, którzy szukają, ale nie, odwrotnie, zaraz. Myślę, że oni nie będą zapomnieni, dlatego że ten, ten enerdowski etos i niemiecki etos pracy troszeczkę się zmienia. W społeczeństwie zmienia się chociażby dlatego, że nie tylko zdobyć i mieć kupę szmalu, ale też wyzyskać ten szmal, wydać go. A jeszcze jest coś takiego, co, na co, co ostatnio słyszałem i co mi się strasznie podoba, czas, mieć czas na życie.
Mhm.
Czyli ludzie coraz częściej będą sięgali, jeżeli będą, do, do, takich, do takich opowieści, takich opisów przeżywania życia. Że nie tylko gromadzenia, nie tylko praca dla pracy, ale też przeżywanie życia po to, żeby mieć przyjaciół, żeby być, żeby, żeby realizować swoje pasje, żeby siebie realizować, żeby to życie miało jakikolwiek sens, żeby ono miało treść, że nie tylko zdobywanie i zapierdzielanie do przodu. Myślę, że ktoś taki chociażby, jak nawet, nawet Stachura, który przez niektórych uważany jest za, za poetę yy, leśnego, gdzieś dla wypalaczy węgla i tak dalej, nawet on przy tej takiej, może czasami trochę banalnej poetyce może mieć swoją wartość i może mieć swoją, swój sens takiego, takiego odetchnienia, takiego wyrwania się z zero-jedynkowego kodu, z, z tych wszystkich high-techowych y, przestrzeni, z tego, z tej, z tego, z tego, z tych sensorów, które się dotyka, albo nawet się już nie dotyka, tylko się pomyśli, one się same dotykają. Może, może, może ta poezja będzie miała, no nie, nie wiem, Grochowiak to może nie, ale, ale też takie wywalanie flaków poprzez, poprzez sztukę, a nie poprzez y, bezczelny film, który pokazuje mi, że ktoś ma jakieś rozterki i, i rwie się tutaj psychologicznie, to w ogóle mnie nie interesuje. Albo, albo, albo filmy, nie wiem, gangsterskie, gdzie chłopaki się strzelają i miny mają bardziej wy, wyuzdane niż to, to jest możliwe i napisane w scenariuszu.
Mhm. Muszę powiedzieć, że bardzo mi się podoba ta rozmowa, ponieważ ja nic nie mówię, a pan już odpowiedział mi na szereg pytań, które miały nastąpić.
Tak, bo się...
To jest naprawdę bardzo rzadkie.
Wie pan, nie, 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 no wie pan, jak przyjechałem trzysta kilometrów z Krakowa tutaj, to już się pogadam sobie chociaż trochę.
<laughs> Ale jest to bardzo rzadkie i jasne. W każdym razie wyszliśmy od punktu A, a doszliśmy do punktu Z, pomijając już wszystkie inne, ale to bardzo...
Do... Stacja Kutno.
Stacja Kutno. Teraz jesteśmy przy tej stacji, ale skończmy temat Poświatowskiej, innych poetów. Przejdźmy do pana, bo w końcu to pan jest tutaj gwiazdą, przynajmniej dziś.
Ze wsi Wieliczka.
Ze wsi Wieliczka, <laughs> ładnie to brzmi. Wieś Kutno pozdrawia wszystkich mieszkańców wsi Wieliczka.
Mhm.
A teraz troszeczkę powróćmy do pana biografii, bo przede wszystkim interesuje mnie to, kiedy pan zaczął. Ja wiem, że to może jest pytanie frazes, pytanie banalne, ale nie rozumiem, kiedy to się zaczęło, bo pan studiował historię.
No tam historię, parę jeszcze innych rzeczy, ale tak, studiowałem historię, to jest, ta, to jest ten kierunek, który, który skończyłem.
No, o tam, o tam, no. Ale to było to.
I to jest ten kierunek, który skończyłem, obroniłem się, pracę mam, gdzieś schowaną głęboko.
Mhm. I czy ta historia się przydała na jakimś etapie życia, czy tylko...
Proszę pana, historia się przydaje dzisiaj.
Ja wiem, ale czy zawodowo się przydała?
<laughs> Nie, zawodowo nie, zawodowo nigdy się nie przydała. Chociaż kiedyś y, uczyłem dzieci przez dwa miesiące na praktykach i jest to, jest to niesamowicie ciężka praca, więc od razu wiedziałem, że nie. Na archiwistykę nie, nie poszedłem, bo, no bo, no bo dzisiaj miałbym kupę roboty. <laughs>
Mhm. Oj, dzisiaj tak. Ale miałby pan zajęcie. To jest bardzo intratna pozycja, w tej, stanowisko w tej, tak, w tej epoce.
Myślę, że dzisiaj w tej epoce to jest...
Mhm.
Nie no, historia, historia cały czas funkcjonuje i jest gdzieś tam... W, w, ja jestem historykiem niepraktykującym, ale, ale dzięki temu, że, że historia jest... Pozwala, pozwala przewidywać pewne, pewne ruchy, nie wiem, społeczne, czy pewne działania polityczne, to są, to są przewidywalne rzeczy, to są, nikt nic innego nie wymyślał, nie wymyślił i to od czasu do czasu się powtarza jakąś taką sinusoidą.
Mhm.
Więc potem jest potrzebna historia i lubię nią tłumaczyć rzeczywistość czasami.
Mhm. Bardzo ładne stwierdzenie, historyk niepraktykujący.
Tak, tak.
No ja mogę sobie powiedzieć polonista niepraktykujący. <laughs> Także naprawdę możemy sobie tu piątkę przybić. Kiedy zaczęła się ta muzyka w pana, w pana życiu? Czy to jest tak, że pan się urodził już, prawda, jak małe dziecko, to beczał i wiedział, że będzie pan śpiewał? Bo to nie sądzę, że tak się od razu było.
Nie tam...
Ale są tacy, którzy mówią, tak, ja od dziecka wiedziałem. Czy u pana tak było?
To oczywiście kłamią, lżą, żeby stworzyć historię, żeby, żeby potem...
Już sobie pomnik za życia postawić.
Tak, to jest takie, takie trochę, takie no, kabotyństwo trochę, ale myślę, że...
Mhm.
No, nie no, ja śpiewałem, jak byłem dzieckiem, moje dzieci też śpiewają, ale um, nikt wtedy w robotniczej rodzinie, w mojej sytuacji, nie myślał o tym, że, że można być artystą. Yy, I, i, I ja poszedłem, wylądowałem na prawie w ogóle jako, jako człowiek po liceum, ale w liceum miałem kabaret, miałem przyjaciół.
Mhm.
Traktowałem to jako naturalny rozwój jakiegoś takiego młodego chłopaka między piętnastym a dziewiętnastym rokiem życia. I muzyka i śpiewanie było, było jakąś, nie wiem, erupcją duchowości czy, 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 czy wrażliwości. No i myślę, że każdy powinien, <laughs> niezależnie od wszystkiego, każdy człowiek powinien, zresztą tak jest teraz, zobaczmy, no teraz ten, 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 ta, ta sztuka jest tak demokratyzowana, zdemokratyzowana, że, że każdy może pisać, pis, pisać blog i w pewnym momencie staje się pisarzem, jeśli znajdzie jakiś, jakiś moment na zaciekawienie ludzi.
Zgadza się.
Więc ta, ta, to jest oczywiście niebezpieczeństwo, bo, bo trochę się traci ten, ten, ten wątły, aczkolwiek istniejący gdzieś tam granice, podział między ludzi obdarzonych talentem i nieobdarzonych, więc, więc ale, ale rzeczywiście to fajnie jest, że, że nie ma już, myślę, że czas gwiazd jako taki zginął, niknie, on się roztapia, rozmywa się, bo ja osobiście nie potrzebuję żadnych gwiazd. Ani, ani, w, ani w swojej postaci, ani w, ani w jakichkolwiek innych y, typach, które widzę, nie wiem, w radiu czy w telewizji, znaczy w radiu nie widzę oczywiście, ale słyszę.
Wolę ludzi, którzy są gdzieś z kręgu mojego współodczuwania i podobieństwa smaków i, i wartości, którzy o czymś coś dostrzegli, o czymś mi opowiadają. Myślę, że, że też, też wynikam z takiego artysty publicznościowego. Jestem, no to, to na fajnie to mi się udało teraz, bo nie, nie, nie użyłem tego nigdy wcześniej. Artysta publicznościowy, czyli z publiczności.
No jasne, jak pan w ogóle odbiera te swoje kontakty z publicznością? Bo niektórzy się totalnie zamykają na publiczność, w sensie takim, że wychodzą, one, oni są inną zupełnie osobą, kiedy wyrażają to, co wyrażają, a kiedy ktoś z publiczności do nich podchodzi, oni są zupełnie zamknięci.
Mhm. Mhm.
Czy to jest takie przedzierzgnięcie się jednak w rolę?
Wie pan, nie...
No bo to jednak się wchodzi w rolę, kiedy, prawda, się wchodzi na scenę, czy to aktor, czy pan jako wokalista.
Wie pan, ja mam... Mhm. Mhm. Znaczy ja mam o tyle y, y, fajną sytuację, że ja czasami bywam aktorem, ale zupełnie inaczej to traktuję, ponieważ jestem amatorem całkowitym i y, grywam w teatrach wtedy, kiedy jest reżyser y, i producent, którzy widzą, że, że potrzebny im jest taki, a nie inny typ.
Mhm. Mhm.
I wtedy ja na, tak naprawdę trochę gram, oczywiście jest ta cała, cała ta sfera wchodzenia w rolę i wychodzenia, ale gdzieś tam jest bardzo dużo takiego atawizmu mojego. Jest dużo takiego, y, takiego wybrania sobie takiego fragmentów z ciała, czy, czy z mojej, z mojej dynamiki, która jest głównym rysem tej roli. Y, I to zazwyczaj, znaczy, no nie to, że zazwyczaj, zawsze się to udaje, bo to, bo tych, tych ról było, nie wiem, siedem czy dziesięć, gdzieś około tylu. Y, I, i, I wtedy rzeczywiście jest to przejście, ale przejście jednocześnie charakterologiczne, że wynika to z mojego charakteru. Natomiast y, ja zupełnie nie rozumiem y, takiego budowania y, takiej, takiej, takiej formy oddzielnej sceny i oddzielnego życia. Oczywiście sztuka, jak sama nazwa wskazuje, musi być jakąś wypowie- wypowiedzią transformowaną, przetworzoną. Nie może być, nie cier- oczywiście tak jak już wspomniałem, nie cierpię czegoś, co jest tautologią, wychodzi z, z życia, wchodzi na scenę i wypruwa nam tutaj swoje, swoje boleści. To w ogóle odpada. Natomiast, natomiast musi być y, ta spójność y, tematyczna, czy spójność y, zrozumienia z publicznością. Czyli to nie może być oderwane od życia, to nie może być, to może być, ma być przetworzone, ma być w jakiś sposób y, przetransponowane, ale nie może być oddzielne, nie może być tylko i wyłącznie kreacją, nie może być kostiumem. Nie powinno być czymś takim, że w, w, wkładamy się w taki lateksowy kostiumek, wychodzimy na scenę, odgrywamy jakąś prawdziwą rzecz, ale potem się dystansujemy do tego, albo mówimy, że nie, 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 to tylko była scena. Nie rozumiem tego, nie będę tego komentował, taki, takiej, takiej, takiej formy uprawiania, nie wiem, sztuki, rozrywki, estrady czy czegokolwiek. Nie kapuję tego, nie rozumiem. Jest mi to dalekie i myślę, że często ci ludzie, którzy uprawiają tego typu formę, oni przeżywają olbrzymie stresy, bo oni muszą tak, oni nie są, nie są w stanie, oni nie mogą sobie pozwolić na, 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 na cień jakiegokolwiek odkrycia swojej tożsamości, tylko muszą być w tej roli. To jest przerażające, bo myślę, że, że, że oni są, oni dbają o tekst, dbają, boją się o ten tekst, boją się o ruch, boją się o, o, o formę właśnie, boją się o miejsce, w którym są, boją się w, o swój ten scenariusz, o, tą ca- o cały ten imaż, o te loki, które gdzieś tam sobie przykręcają, o te kostiumy, te buty, tą aranżację, kiedy wystrzeli jakiś, jakiś, jakiś pocisk albo jakiś, jakiś fajerwerk. To jest dla nich, to jest taki, taki trochę Las Vegas dla ubogich, no, bo, bo tamci są świetni w tym, a my często udajemy coś i to udawanie jest trochę nieprawdziwe.
Tak.
Znaczy nie, nie trochę, w ogóle jest nieprawdziwe. Więc ja wolę...
Znaczy są też chyba aktorzy, którzy wchodzą w rolę i potrafią to robić dobrze, ale nic nie wnoszą do tej roli innego poza to, co mają wyrysowane i odwrotnie, oni z tej roli nic nie biorą.
Mhm. Mhm.
Pięknie nam się rozmawiało o, już o teatrze nawet, bo już o to zahaczyliśmy.
Tak. Tak.
No ale ten Centrum Teatru, Muzyki i Tańca, o tańcu już nie zdążymy porozmawiać.
Nie, nie, nie.
Nie zdążymy.
Bo ja tańczę do tyłu tylko, więc odpadam.
Aha, no to tu mamy wspólną nutę, tak, tak to nazwę. Ja dziękuję Państwu za uwagę, ale dziękuję przede wszystkim wspaniałe, wspaniałemu artyście, który po raz kolejny do Kutna zawitał.
Dziękuję bardzo.
Moim i Państwa gościem był pan Janusz Radek. Dziękuję panu.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.